Szóstego października w Miejskiej Galerii Sztuki M M zorganizowano siedemnastą jesienną wystawę Stowarzyszenia Chorzowskich Artystów Plastyków. Swoje najnowsze prace zaprezentowało dwudziestu członków grupy.
Są to obrazy, grafiki, rzeźby, płaskorzeźby. Ja myślę, że każdy ze zwiedzających znajdzie tu coś dla siebie.
Każdy jest inny, każdy inaczej maluje, każdy inaczej no, traktuje malarstwo. Ja na przykład bardzo lubię w plenery jeździć, inni wolą pracować w pracowni. Na szczęście nie ma tego klucza, że musimy jedynym kluczem, który nas wiąże, to jesteśmy no, mieszkańcami Chorzowa.
Jesienna wystawa co roku cieszy się coraz większą popularnością.
Wystawy chorzowskich artystów plastyków już naprawdę na dobre wpisały się tutaj w kalendarz imprez kulturalnych. Cieszą się wciąż rosnącym powodzeniem, chociaż trudno w to uwierzyć, bo za każdym razem się wydaje, że już więcej ludzi galeria nie pomieści, a jednak to się ciągle udaje.
Stowarzyszenie Chorzowskich Artystów Plastyków istnieje od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego roku. Ma w swoim dorobku wiele wystaw zbiorowych w kraju i za granicą. Zrzesza wyłącznie profesjonalnych artystów plastyków, których co roku przybywa w szeregach grupy.
Takim jedynym łączącym tych artystów punktem jest to, że muszą być mieszkańcami Chorzowa w trakcie zapisywania się do stowarzyszenia, no i muszą mieć ukończoną Akademię Sztuk Pięknych, muszą być artystami profesjonalnymi. Dlatego co jakiś czas zdarza się, że jakiś chorzowianin dołącza do, do grona chorzowskich artystów plastyków.
Wystawę można podziwiać w Miejskiej Galerii Sztuki M M do dwudziestego siódmego października.